Szanowni Państwo, nie na darmo zwykło się mawiać, że historia jest najlepszą nauczycielką życia. Historia magistra vita est, jak mawiali starożytni. Niestety problemem historii jest to, że ma wyjątkowo niesfornych uczniów. Kogo? Oczywiście nas, ludzi. Ludzi, którzy jakże często nie potrafią wyciągać wniosków z jej lekcji na temat przeszłości, z jej przesłania. Dzisiejsza Polska jak nigdy wcześniej spogląda w swoją przeszłość, zastanawiając się nad tym, co było dobre i chwalebne, a co należało usprawnić, choć to niestety zaprzepaszczono, jakże często z naszej polskiej winy. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku stała się rzecz absolutnie bez precedensu. Najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska zmartwychwstała po stu dwudziestu trzech latach niewoli narodowej. Ziemie polskie i polski naród przez ponad stulecie, rozdarte pomiędzy trzy mocarstwa zaborcze, połączyły się w jedno i wybiły na niepodległość. Cztery pokolenia Polaków, licząc od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku, czekały na ten cud. Piątemu udało się doczekać i odzyskać niezależność. Dla siebie, dla innych, dla umiłowanej ojczyzny i jej przyszłych pokoleń. Za wolność naszą i waszą, jak głosiły hasła niesione na polskich sztandarach, od czasów powstańców listopadowych po legionistów marszałka Józefa Piłsudskiego i Błękitną Armię generała Hallera. Rządzący Polską wiedzieli doskonale, że o sile armii decyduje wiele czynników, ale jednym z najważniejszych jest wysoko wykwalifikowany korpus oficerski. Od wieków teoretycy i praktycy wojskowi podkreślali, iż kształcenie kadr dowódczych przygotowuje oficerów, a także sztaby do pokonywania problemów stojących przed armią nie tylko w czasie wojny, ale również, a może i przede wszystkim, w czasie pokoju. Już w pierwszych miesiącach po odzyskaniu niepodległości dynamiczny rozwój Wojska Polskiego, a także nieustannie zmieniające się potrzeby kadrowe armii sprawiły, iż zaczęto coraz usilniej przyglądać się wyszkoleniu korpusu oficerskiego i poczęto zastanawiać się nad wzięciem owego wyszkolenia w organizacyjne ramy, które ujednoliciłyby je, a także nadały charakter odpowiedni dla nowoczesnych sił zbrojnych, które muszą przystosować się do zupełnie nowego, powojennego już ładu.
Sama armia polska tuż po zakończeniu pierwszej wojny światowej stanowiła konglomerat złożony z oficerów i żołnierzy przybyłych z różnych armii i różnych oddziałów. Podobnym zlepkiem były poglądy wojskowe oficerów różnych szczebli dowodzenia. Poglądy legionistów dotyczyły w zasadzie piechoty i nie wykraczały poza sferę taktyki pododdziałów. Kadra pochodząca z zaboru rosyjskiego wniosła do koncepcji wojennych element wojny ruchomej, zaś oficerowie z cesarsko-królewskiej armii austro-węgierskiej byli w większości zwolennikami wojny prowadzonej metodą okopową, podczas gdy kadra z Błękitnej Armii generała Józefa Hallera opowiadała się za tak zwaną wojną materiałową. Konsekwencją szybkiej rozbudowy Wojska Polskiego, a także nieustannym zagrożeniom, które czyhały na młode państwo polskie, tak ze strony Republiki Niemieckiej, a więc tak zwanej Republiki Weimarskiej, jak i bolszewickiej Rosji, było wykształtowanie w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden szkolnictwa wojskowego, którego głównym zadaniem było wyszkolenie kadr oficerskich na potrzeby frontu. Zwrócić należy uwagę, iż początki kształtowania się polskiego szkolnictwa wojskowego miało miejsce w okresie walk o granice dopiero co odradzającej się Rzeczypospolitej. Walki polsko-czechosłowackie o Śląsk Cieszyński, trzy powstania śląskie skierowane przeciwko niemieckiemu antypolskiemu terrorowi na Górnym Śląsku, a przede wszystkim nawała bolszewickiej hordy na Polskę i Europę, zakończona spektakularnym zwycięstwem polskiego żołnierza w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na przedpolach Warszawy. To wszystko determinowało nas, Polaków, do jak najszybszej odbudowy kraju i zabezpieczenia Polski silną, dobrze wyszkoloną i przygotowaną na wypadek ewentualnego konfliktu armią. Niezwłocznie przystąpiono do dokształcania oficerów nieposiadających wykształcenia wojskowego lub tych, którzy byli absolwentami szkół lub kursów wojskowych w państwach zaborczych. Głównym celem systemu kształcenia było ujednolicenie wiedzy wojskowej uczestniczących w kursach. Celowi temu służyły utworzone w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Centralna Szkoła Strzelnicza z siedzibą w Toruniu oraz Rembertowskie Doświadczalne Centrum Wyszkolenia. Obydwie szkoły prowadziły kilkumiesięczne kursy doszkalające dla młodszych oficerów i dały początek Centrum Wyszkolenia Piechoty w Rembertowie, które powstało w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku z połączenia szkoły rembertowskiej oraz toruńskiej na mocy rozkazu wykonawczego Departamentu Piechoty Ministerstwa Spraw, Spraw Wojskowych z dziesiątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, zatytułowanego Organizacja Piechoty na stopie pokojowej.
Centrum Wyszkolenia Piechoty stanowiło w drugiej połowie dwudziestolecia międzywojennego najważniejszy ośrodek szkoleniowy dla korpusu oficerskiego, na dowódcach kompanii począwszy, a na dowódcach pułku skończywszy. Od momentu powstania Centrum Wyszkolenia Piechoty aż do wybuchu drugiej wojny światowej, która jak wiadomo dla Polski i dla narodu polskiego była najprawdziwszą hekatombą, w Rembertowskim Centrum przeprowadzono sześćdziesiąt dziewięć różnego rodzaju kursów, w tym sześć stałych, a sześćdziesiąt trzy na wniosek Ministerstwa Spraw Wojskowych. We wszystkich kursach wzięło udział sześć tysięcy czterystu dwudziestu jeden oficerów, w tym cztery tysiące siedemset czterdziestu siedmiu piechoty, pięciuset jedenastu kawalerii, czterystu trzydziestu czterech artylerii, dwustu trzydziestu Korpusu Ochrony Pogranicza, stu osiemdziesięciu sześciu aeronautyki, stu dziewięćdziesięciu jeden saperów, czterdziestu trzech łączności, czterdziestu jeden broni, dwudziestu marynarki wojennej i osiemnastu oficerów artylerii przeciwlotniczej. Przez Centrum Wyszkolenia Piechoty przewinęło się około czterech i pół tysiąca oficerów, z których część uczestniczyła niekiedy w dwóch, a nawet trzech kursach. W murach Centrum Wyszkolenia kształcili się nie tylko, jakby sugerowała sama nazwa, oficerowie piechoty, ale również artylerii, kawalerii oraz oficerów broni pancernej i łączności. Niezwykle ważnym dla kadry oficerskiej, biorąc pod uwagę jednolitość szkolenia taktycznego, jest to, że każdy oficer bez względu na rodzaj broni przechodził przez kursy właśnie w Rembertowie. Z perspektywy dziewięćdziesięciu lat, które nas dzielą od powstania Centrum Wyszkolenia Piechoty, z dumą możemy stwierdzić, iż rembertowska szkoła w sposób celujący wypełniła zadanie, które postawiło przed nią Ministerstwo Spraw Wojskowych oraz Ojczyzna, Najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska. Według opinii wielu dowódców oddziałów, w których służbę pełnili absolwenci kursów Centrum Wyszkolenia Piechoty, byli oni znakomicie przygotowani zarówno do pracy szkoleniowej, jak i do dowodzenia oddziałami odpowiedniego szczebla w polu. Jak mawiał pułkownik Włodzimierz Wisłocki, Centrum Wyszkolenia Piechoty, pracując na obowiązujących regulaminach i instrukcjach Ministerstwa Spraw Wojskowych, wykonało dobrą robotę, ucząc dowódców na szczeblu kompanii, batalionu i pułku solidności taktycznej w walce. Nieocenioną zasługą kursów organizowanych w Centrum Wyszkolenia Piechoty była znaczna poprawa w dziedzinie współdziałania różnych rodzajów broni na ćwiczeniach i manewrach. Poprawa ta wynikała w dużej mierze dzięki nabytemu na kursach zrozumieniu właściwości i możliwości technicznych poszczególnych rodzajów broni oraz opanowanie ujednoliconego i zrozumiałego dla wszystkich kursantów języka stricte wojskowego, mającego typowo polski charakter.
Oficerowie sztabowi z kolei nabywali znajomości organizacji i metod szkolenia, co miało ogromne znaczenie dla podniesienia poziomu wyszkolenia, doskonalenia kadry zawodowej w pułkach oraz zapewniło jednolitość szkolenia taktycznego. Oficerowie ci dzięki pogłębieniu i usystematyzowaniu wiadomości z różnych zakresów wojskowości nabierali pewności, która była niezbędna w wystąpieniach choćby na ćwiczeniach aplikacyjnych, grach wojennych i manewrach. Nabywali również trafności w rozwiązywaniu zadań i szybkości w formułowaniu myśli i logicznych rozkazów. Szkolenie kadry dowódców kompanii, batalionów i pułków zostało wykonane w sposób niezwykle staranny, zarówno pod kątem przedmiotów stricte wojskowym, jak i wychowania w duchu patriotycznym, na co zwracano szczególną uwagę w dwudziestoleciu międzywojennym. W duchu miłości i oddania ojczyźnie oraz służbie narodowi polskiemu. Nieugięta postawa i duch żołnierza polskiego w trakcie drugiej wojny światowej, Armia Krajowa, a co za tym idzie polskie państwo podziemne, fenomen na skalę Europy i świata, gdy omawiamy okres drugiej wojny światowej, są tego najlepszym i najjaśniejszym przykładem. Dziękuję Państwu za uwagę.